Witam wszystkich w nowym odcinku. Łapek Garage z tej strony. Witam wszystkich zmotoryzowanych w nowym roku. Co dzisiaj mamy na ruszcie? Otóż dzisiaj na ruszcie mamy temat do skór od K2. Jest to Auron Cleaner. W zestawie mamy jeszcze też Auron Protectant. Jest to preparat do zabezpieczania skóry. No i szczoteczka oczywiście. Można je kupić też oddzielnie. Producent nawet wspomina, że jest to delikatny, a zarazem niesamowicie skuteczny preparat do czyszczenia skór. Dzięki neutralnemu pH nadaje się do regularnego stosowania. Tak więc możemy sobie częściej ogarniać temat. Tu mam takie skórki kremowe. Będzie myślę fajna 50, bo tutaj troszeczkę zabrudzeń jest. Na jasnym widać najlepiej. Zrobimy pół na pół i zobaczymy, jak to się nam doczyści. Także zabieramy się do roboty. Zrobimy 50. No właśnie, w rękawiczkach jest ciężko, ale załapało. Dobra. Zrobimy 50 wzdłuż. Właśnie akurat wziąłem na testy tego preparaciku takie jasne wnętrze, żeby było właśnie dobrze widać. Robię takie 3 kapki i lecimy. Delikatnie, nie musimy przyciskać. Wystarczy lekko zruszać. On powinien sobie ładnie, szczoteczka powinna ładnie tutaj do tych zakamarków w tych porach ładnie wszystko wyczyścić. Teraz zobaczymy. Lepiej robić sobie po kawałku, nie robić dużych powierzchni, bo żeby skóra za dużo nie wchłonęła tego preparatu, bo nie jest to dla niej zdrowe. Lepiej od razu sobie wycierać po kawałeczku. Był świąteczny czas, teraz mamy kolejny weekend, trochę dłuższy. Kto sobie wziął piąteczek wolny, to ma teraz 4 dni. Można sobie odpocząć albo sobie podziałać coś w garażyku. Hobbystycznie.
Polecimy teraz. Teraz odkleję taśmę i zobaczymy. Ładnie się tutaj doczyściło. Niby nie jest to strong. Nie wiem, czy w ogóle też nie patrzyłem, czy w ofercie jest strong, tak jak w innych firmach. No ale ten niby łagodny, ale fajnie sobie poradził. Zaraz Wam pokażę. Oderwiemy teraz tasiemkę i myślę, że coś będzie widać z daleka. Tu bardziej na szwie akurat jest, to może być słabo widoczne, ale tutaj jest widać bardzo dobrze, jak on sobie tutaj zadziałał. Widać zabrudzenia i jak bardzo do tyłu odsuwam, to jest to widoczne. Tak więc Auron Cleaner daje radę od K2, pianka do czyszczenia. Po wyschnięciu damy później protektant, no i będzie gitarka, jak to się mówi. Tak więc co? Krótki teścik. Lampka przy okazji się sprawdza, ładnie doświetla. Z przewodem nie ma problemu, jest go dużo. Jak widać, jest ładnie oświetlone. Preparaty też są fajne do skóry, działają, dają radę. Szczoteczka jest sztywna, nie po kilku razach nie ugniata się, tutaj nie zmienia swojej formy, ładnie sztywna jest cały czas. Tak więc też to jest na plus. K2 Auron, protektant do zabezpieczenia, szczoteczka i możemy działać. Z K2. Pozdro, hej, do następnego odcinka.